Witam Was serdecznie na moim kanale po dość długiej przerwie. Dziś chciałbym Wam zaprezentować mój zegarek, który ma już kilka dobrych lat. Huawei G T jeden zaprezentowany około pięć lat temu. Dziś dostępny tylko i wyłącznie na portalach Allegro, O L X czy innych z sprzętami używanymi. Możecie go kupić za około sto do stu pięćdziesięciu złotych. Moim zdaniem jest to bardzo fajna alternatywa dla osób, które nie wiedzą, czy taki sprzęt jest dla nich, ponieważ mamy tu relatywnie niski koszt zakupów, natomiast funkcjonalność jest dosyć duża, ponieważ możemy odbierać powiadomienia, wprawdzie nie możemy na nie odpowiadać, ale możemy zobaczyć, kto i na jakim, na jakiej aplikacji czy wiadomości do nas, y, napisał. Są wszelakie funkcje sportowe, jest pogoda, wiadomości, alarm, e, latarka, funkcja znajdź, e, telefon. Dość sporo tego jest, pomiar tętna. Mm, takie wszystkie funkcje, które możemy w dzisiejszych smartwatchach spotkać. Jedynie co, no ten zegarek już dziś nie otrzymuje aktualizacji. Wiąże to się między innymi z tym, że nie możecie wgrać do niego nowych tarczy, co dla niektórych może być, e, minusem. I jakościowo zegarek bardzo fajnie wykonany. Mi dziś po tych kilku latach nadal wytrzymuje około ośmiu do dziewięciu dni, więc to moim zdaniem jest wynik fenomenalny. Tu widzicie, jak wygląda, e, na dzień dzisiejszy aplikacja do tego zegarka i jakie informacje się tam znajdują. E, to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej informacji na temat właśnie takich, e, starszych troszkę sprzętów, dajcie znać. Jeśli Wam się podobało, dajcie również, e, łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki, pozdrawiam.